Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Co my tu mamy? O, makabryczne pytanie, pan Andrzej Kowalski. Witam, panie Stanisławie. Jak wiadomo, wiek emerytalny zależny jest od średniej długości życia obywateli. To nie jestem przekonany, to jest wzięte dowolnie. Na przykład wiek emerytalny dla mężczyzn został ostatecznie przywrócony na poziomie 65 lat. Tymczasem, o ile mi wiadomo, o ile pamiętam, statystyki mówią, że średnia długość życia mężczyzny w Polsce obecnie to jest 74 lata, a przedtem jeszcze ładnych parę lat temu to była 72, trochę się wydłużyłam. No więc tu jest to trochę, znaczy powiedziałbym tak, że ten wiek emerytalny ustawowy jest dosyć luźno powiązany ze średnią długością życia. Być może, że jest, ale dosyć luźno. Ale kontynuujmy. Wpadła mi taka myśl. Otóż skoro zbrodniczy koronawirus zabija masowo na niespotykaną skalę ludzi w każdym wieku, może warto utworzyć by petycję, wniosek, projekt o obniżenie wieku emerytalnego. Wiem, że to jest mało realne, żeby rząd choć to rozważył, ale co by nam szkodziło choć trochę dać im do myślenia. Co pan o tym myśli? Pozdrawiam. No, proszę pana, no przede wszystkim <clears throat> zbrodniczy koronawirus nie zabija masowo na niespotykaną skalę ludzi w każdym wieku. No, taka jest propaganda, ale tak naprawdę to śmiertelność z powodu zbrodniczego koronawirusa, o ile mi wiadomo, nie przekracza 2%, więc to trudno to nazwać jakimś masowym tu masową hekatombą. I rząd doskonale o tym wie, bo to rząd manipuluje statystykami, więc oczywiście każdy projekt <laughs> można rządowi podpisać, do rządu skierować, ale jestem pewien, że właśnie z tego powodu nie zrobiłoby to na nim żadnego wrażenia, więc nawet trochę by im nie dało do myślenia. Pan Wojtek Kow. Witam, panie Stanisławie. Z czego może wynikać zupełny brak inicjatywy w obronie naszej granicy? Wydaje mi się, że jest ona tylko bierna w oczekiwaniu na działania Białorusi, nie zaś aktywna, próbująca te ataki niweczyć. No, trudno powiedzieć, żeby to zupełny brak był no, ochrony. No, wojsko tam chroni kilkanaście tysięcy żołnierzy, funkcjonariuszy Straży Granicznej i policjantów tam na tej granicy jest i jej pilnuje. Natomiast rzeczywiście pan ma rację, że Polska nie objawia jakiejś inicjatywy aktywnej, raczej reaguje na to, co zrobi Aleksander Łukaszenka. Myślę, że robi to z obawy przed narażeniem się na jakieś tutaj, no może nie kary, ale w każdym, no w Polsce samej nie brakuje idiotów, którzy tam <laughs> mówią, że nawet takie zachowanie to jest zbrodnicze i powinno być karane. No na przykład pani Janina Ochojska, nie wiem, co jej na starość się stało, ale widocznie to no, starość nie radość. Także proszę Państwa, ja uważam, że Polska powinna się zachować nie tyle może aktywnie czy prowokacyjnie, tylko wyprzedzająco. No wiadomo było, że tutaj Łukaszenka coś takiego zrobi. W związku z tym można było wypowiedzieć konwencję o zakazie stosowania min przeciwpiechotnych, bo Polska podpisała taką konwencję, więc musiałaby ją wypowiedzieć, a potem zaminować niektóre odcinki granicy polsko-białoruskiej, zwłaszcza te, których trudno upilnować z uwagi na ukształtowanie terenu i tam dalej, charakter tego terenu, no to zaminować to i z całą pewnością kilku by wyleciało na minach tych migrantów, nogi by im oberwało, a reszta już by zrozumiała, że bez nóg to do Niemiec na pewno nie dotrze, więc to by nawet było mniej ofiar niż tych ofiar śmiertelnych tam, co w lasach gdzieś czy się potopili, czy tam w bagnach, czy w lasach pozamarzali, czy się poprzeziębiali. Z całą pewnością byłoby mniej ofiar, więc to by było rozwiązanie humanitarne. A drugie, ogłosić, że każda próba nielegalnego przekroczenia, a zwłaszcza siłowego przeforsowania granicy, spotka się z otwarciem ognia do tych sprawców. I tyle. I wykonać to. Też myślę, że też by to, ale wymagałoby to odpowiedniego przygotowania. Taka stanowczość to by wymagała odpowiedniego przygotowania i dyplomatycznego, i propagandowego. Bo oczywiście klangor by się podniósł i tam, no to wtedy dyplomatycznie to dyskretnie załatwić, żeby tam nie było żadnych takich sankcji dla Polski, ani tam żadnego potępienia i tak dalej na forum międzynarodowym, a klangor to trzeba było załatwić, tam przekupić paru <laughs> niezależnych dziennikarzy, żeby oni podnosili klangor, ale w naszym interesie, nasz klangor, po naszemu. No i w związku z tym sprawa by nie była taka groźna, ta reakcja opinii publicznej nie byłaby taka groźna.
I drugie pytanie. W związku z tym, że wybory w naszym nieszczęśliwym kraju są polem do popisu różnych obcych lub rodzimych wywiadów, czy pańskim zdaniem kolejne wybory mogą być też inicjowane i nadzorowane przez obce razwiedki? Dziękuję, życzę dużo zdrowia. No nie tylko w naszym nieszczęśliwym kraju. Przecież prezydent Trump, a też jego przeciwnicy, obóz prezydenta Joe'a Bidena. Prezydent Trump oskarżał Joe'a Bidena, to znaczy jego tam ten sztab wyborczy, o sfałszowanie wyborów, bo osobiście jego nie oskarżał, ale ten sztab wyborczy z całą pewnością. No a prezydent Biden co? Że tu wybory, ale to i poprzednio było takie, pani Hilarzyca też takie oskarżenie wysuwała, że to Putin zmanipulował wybory w Ameryce. To jak w Ameryce Putin może zmanipulować wybory, to widać, że ta cała demokracja to funta kłaków jest niewarta. Tu tylko jest pole dla wywiadów i politycznych gangów. No jak tak tam jest, w takich potężnych państwach, to cóż dopiero u nas. Ja uważam, że u nas władzę prawdziwą sprawują trzy stronnictwa rotacyjnie: ruskie, pruskie i amerykańsko-żydowskie. No i tu tam raz jedno, raz drugie i tak dalej. I to wybory są mniej więcej odzwierciedleniem tego, jak one tu funkcjonują. Pan Andrzej Tomaszewski. Szanowny panie Stanisławie, czy pańskim zdaniem kiedykolwiek na Ziemi zdarzy się tak, że komuna w jakimkolwiek wydaniu, czy to bolszewickim, czy obecnym, czy jakimkolwiek przyszłości, zniknie raz na zawsze z tej planety? No, nie wydaje mi się, proszę pana, nie dlatego, żeby nie było jakiegoś sposobu na wyrugowanie takie fizyczne komuny czy ideologiczne z tej planety, tylko z tego powodu nie zostanie wyrugowana raz na zawsze, że bardzo wielu ludzi, i to ta ich liczba stale rośnie, bardzo wielu ludzi, być może nawet zdecydowana większość, wyżej ceni sobie bezpieczeństwo niż wolność. Przy komunie bezpieczeństwa też nie będzie miała, bo komuniści obiecują tylko taką <laughs> iluzję bezpieczeństwa. Ale bardzo wielu ludzi można na to nabierać, no i są nabierani. Przede wszystkim takich, którzy nie zostali zaszczepieni, nie dostali szczepionki przeciwko komunizmowi. My, którzy przeżyliśmy wiek życia pod komunizmem, to my jesteśmy zaszczepieni. Natomiast ci młodzi ludzie, którzy urodzili się w drugiej połowie lat 80. albo nawet na przełomie lat 80., 90., to oni już takiej szczepionki nie dostali. No i w związku z tym wydaje im się, że tu no też ulegają tej iluzji. No i dlatego na przykład przede wszystkim nie mają doświadczenia przemocy. Dlatego wydaje im się, że na przykład no, wojna to polega na tym, że się strony wojujące przekrzykują nawzajem. Tymczasem wojna polega na tym, że strony wojujące się mordują bez litości. No i gdyby na przykład takie panienki ze strajku kobiet wiedziały, że jak zostaną złapane, to ktoś je posadzi na nodze od krzesła, to znacznie mniej entuzjazmu, by to już musiała być naprawdę poważna sprawa, żeby urządzać awantury na ulicach. No ale nie mają takiego doświadczenia przemocy, w związku z tym nie ma takiej możliwości. Pan Andrzej Tomaszewski. I drugie pytanie. Jaki jest pana najlepszy sposób sprawowania władzy? Ja tak sobie myślę na własny użytek, że najlepsza byłaby dyktatura demokratyczna. Polegałoby to na tym, że demokratycznie wybieramy sobie dyktatora spośród listy kandydatów dobrze nam znanych autorytetów. Taka lista powinna istnieć non-stop, a następnie bezwzględnie go słuchamy. Oczywiście taki dyktator nie byłby w stanie w pojedynkę władzy sprawować, więc dobierałby sobie współpracowników, coś w rodzaju ministrów. Natomiast rola tak zwanego Sejmu sprowadzałaby się jedynie do patrzenia dyktatorowi na ręce, a w przypadku jawnych nadużyć do jego odwołania. Co pan sądzi o takim sposobie sprawowania władzy? Czy jest w ogóle możliwa? No, wydaje mi się, proszę pana, że to, co pan nazywa dyktaturą, to jest tylko karykatura i to żałosna karykatura dyktatury. Czy zna pan takiego dyktatora z prawdziwego zdarzenia, który by się poddał Sejmowi, że mu Sejm patrzył na ręce, a jeszcze w dodatku go odwoływał? No to znaczy, jeżeli by była możliwość odwołania dyktatora, to znaczy, że on nie byłby żadnym dyktatorem. Proszę pana, najlepszym, jeśli pan takie ma tutaj w tym kierunku pan chciałby podążać, no po co tu wyważać otwarte drzwi? Najlepszym, proszę pana, systemem sprawowania rządu jest monarchia oświecona. Monarchia oświecona. No i nie żadna tam karykatura dyktatury. Pan Kalisz. Szanowny panie Stanisławie, chciałbym zapytać, jaki jest pana stosunek do kreacjonizmu oraz do teorii ewolucji? Której teorii jest pan zwolennikiem? No, ewolucja jest faktem. Ewolucja jest faktem, więc co tu mam wybierać? Natomiast wydaje mi się, że z pewnego punktu widzenia kreacjonizm nie jest teorią ewolucji sprzeczny. Dlatego, że na przykład no, można przyjąć, że Pan Bóg stworzył świat, prawda? Wszystko stworzył, więc świat, no ale stworzył również zasadę, według której świat funkcjonuje, czyli zasadę przyczynowości, która jest bardzo dobra. Dzięki niej bowiem możemy świat rozumieć, nawet przewidywać różne rzeczy, dlatego że gdyby w przeciwnym razie, gdyby tej zasady przyczynowości nie było, to świat by się nam jawił jako chaotyczne kłębowisko, którego nie bylibyśmy w stanie ogarnąć rozumem, prawdopodobnie nie mielibyśmy wtedy rozumu, bo po co nam on potrzebny. Więc jeżeli już Pan Bóg stworzył świat i zasadę przyczynowości, to dlaczego nie miałby na przykład tak zaprojektować dziejów świata, żeby z prymitywnych organizmów tworzyły się organizmy coraz to bardziej skomplikowane, aż wreszcie organizmy inteligentne? No, nie widzę żadnego powodu, a któż by tu zabronił Panu Bogu takiego ukształtowania istnienia świata? Tym bardziej, że są pewne przesłanki, które, no, znaczy nie przesłanki, poszlaki, które wskazują, że jest to możliwe rzeczywiście. Jaka jest najbardziej rozpowszechniona materia w kosmosie? Dwa pierwiastki, wodór i hel. Przede wszystkim wodór. Więc najprostszy pierwiastek. Jedno jądro atomowe, jeden elektron. A i ten pierwiastek tworzy gwiazdy.
Te gwiazdy, energia gwiazd bierze się stąd, że tam w jądrze gwiazdy panują takie potworne ciśnienia i temperatury, że tworzy się plazma, a więc same jądra atomowe, już bez elektronów. I te w jądrze gwiazdy jądra atomu wodoru łączą się w atom helu, czemu towarzyszy wydzielanie ogromnej ilości energii. Taka sama reakcja zachodzi w bombie wodorowej, dokładnie taka sama jak w Słońcu. No i gwiazda ewoluuje, to znaczy tam ten wodór, wreszcie tego wodoru jest coraz mniej i w zależności od tego, jak duża jest gwiazda, bo to jeszcze tutaj taki element wchodzi w grę, albo ona się ewoluuje do fazy czerwonego olbrzyma, albo staje się supernową. I kiedy gwiazda staje się supernową, to wtedy powstają podczas eksplozji supernowej, bo to jest największa tragedia w całym kosmosie, powstają pierwiastki cięższe, takie jak węgiel, który jest tu pierwiastkiem, podstawowym pierwiastkiem życia. Chemia organiczna to jest właśnie chemia związków węgla, natomiast nieorganiczna to jest chemia związków wodoru. I wtedy powstają takie pierwiastki bardziej skomplikowane, jak węgiel, wapń, złoto, no złoto też, żelazo i tak dalej, i tak dalej, z których zbudowane są nasze ciała. My zawdzięczamy swoje istnienie ewolucji gwiazd. Jakaś katastrofie jakiejś gwiazdy, która stała się supernową. No i, ale dzięki temu myśmy zaistnieli, bo to pierwiastki tylko w taki sposób mogły powstać. W związku z tym nie wydaje mi się, żeby tu jakaś zasadnicza sprzeczność była, dlatego ja w tej kwestii nie kieruję się wiarą, tylko kieruję się faktami. No i pan obiektywny Tomasz. Panie Stanisławie, co właściwie zarzuca pan Jurkowi Owsiakowi i dlaczego uważa pan, że nie należy wspierać wojska? Nie uważam. Nie uważam tak. Zarzucam Jurkowi Owsiakowi to, że on Korzystał z takich wpłat spółek Skarbu Państwa i nawet instytucji samorządowych, którzy, czy które i którzy bez, że tak powiem, upoważnienia podatników, bo to przecież pieniądze z podatków, no <laughs> finansowały, więc to mu zarzucam, bo jeszcze za poprzednich tam rządów, to kiedy, że tak powiem, podlizywano się panu Owsiakowi, wojsko tam brało udział, tam łodzie podwodne i tak dalej, to wszystko kosztuje. To wszystko kosztuje. Tymczasem pan Owsiak jakoś nie wycharknął tych pieniędzy. Jeśli nawet część zebranych przez pana Owsiaka pieniędzy jest gdzieś wyprowadzona na jego prywatne konta bankowe, to czy nawet jedno uratowane życie dzięki sprzętowi zakupionemu przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy nie jest warte naszego wsparcia? Z góry dziękuję za odpowiedź i życzę wesołych świąt. Niech pan suto zakąsi i dobrze popije. Dziękuję bardzo i nawzajem. No więc, wie pan, to jest taka pewna zabawa. Państwo zbiera od obywateli podatki na ochronę zdrowia pod pretekstem, że ich będzie leczyć. Następnie znaczną część tych podatków przejada aparat biurokratyczny w rodzaju Narodowego Funduszu Ochrony Zdrowia, który nikogo nie leczy. Proszę sobie wyobrazić, no my chyba nawet połowę przejada. No to ile sprzętu <laughs> można było kupić za te pieniądze, gdyby tej struktury biurokratycznej nie było? To jest zupełnie niepotrzebna. I wtedy pan Owsiak też by był niepotrzebny. Natomiast pan Owsiak, ja nie posądzam go tam, bo to, że kradnie pieniądze, nie. Mimo że tam niektórzy go posądzali o to. Natomiast wydaje mi się, że on został namaszczony, bo to, co on robi, to jest tak bardzo podobne do takiej akcji pomocy zimowej w hitlerowskich Niemczech. Tam też tak było. Bo organizowana była taka z dużym zadęciem propagandowym pomoc zimowa, to Goebbels protektorat na tym rozciągał. No i zamiast, że tak powiem, nie zabierać ludziom pieniędzy, to wtedy nie trzeba było im organizować żadnej pomocy zimowej, to jednak w socjalizmie właśnie tak jest. I ja Mnie pan Owsiak trochę śmieszy, zwłaszcza sposób, w jaki on się z kolei podlizuje swoim wyznawcom. Tam co im mówi pan Owsiak? Jesteście wspaniali, kocham was. No któż by nie chciał słyszeć takich rzeczy. Także no, pan Owsiak jest przede wszystkim postacią zabawną, ale z uwagi na to, teraz akurat to rząd jest mu nieżyczliwy, więc go nie wspiera, ale kiedyś jak rządy były mu życzliwe i podlizywały mu się, to go wspierały pieniędzmi publicznymi. I to mi się już nie podobało. I tyle, no niech pan suto zakąsi i dobrze popije. Państwo też, niech wam niczego nie zabraknie ani w postaci płynnej, ani w postaci stałej. No nie mówię już o strawie duchowej. O strawie duchowej, bo proszę państwa, warto zwrócić uwagę, dlaczego my w ogóle obchodzimy te święta. No i dlaczego mamy rok 2021, a wkrótce będziemy mieli rok 2022. Nie zawsze taka rachuba czasu była. Kiedyś na przykład w księgach sybilińskich, które Tarkwiniusz Stary otrzymał od wieszczki kumańskiej i które były przechowywane w świątyni Jowisza na Kapitolu, dzieje świata były podzielone na 10 okresów, licząc od zburzenia Troi. To taka rachuba czasu była. W Grecji czas liczono od pierwszej olimpiady. W 776 roku przed narodzeniem Chrystusa była pierwsza olimpiada. W Rzymie liczono czas od założenia Rzymu, czyli 753 lata przed narodzeniem Chrystusa. A chrześcijanie liczą czas od narodzenia Chrystusa i obchodzą tę rocznicę jako święto Bożego Narodzenia. Więc jeżeli suto tam zakąszamy i dobrze popijamy, to powinniśmy tu właśnie w ramach strawy duchowej pamiętać o tym, czemu to wszystko zawdzięczamy. No i takim przypomnieniem kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cykielu.